O kurde, nie mogę odebrać.
Czemu?
Muszę odebrać.
No, od- odbierz.
No odbierz, no nie krępuj się przy, no. Sami swoi.
Halo?
No hejka, dałbyś radę może mi kupić nowe buty?
Cześć. Znaczy, no teraz y, nie mogę zbytnio rozmawiać i...
Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra.
Siema, jestem Marek, znajduję się właśnie, o, zgadnijcie, gdzie się znajduję. Co to, co to może być, no? To, co to jest? Zgadujcie. Jest to szopa kamerzysty, wejdźmy sobie do niej. No jak widać, prawdziwa szopa. To jest właśnie ten egzemplarz, jedyny na świecie, prawdziwa szopa kamerzysty. Nie pytajcie się, skąd ją mam, po prostu ją mam. Prawdziwa szopa, zniszczona, brudna. Jak kamerzysta tutaj jeszcze mieszkał, to może nie była w takim stanie. Po prostu tutaj jakieś głupie dzieci poprzychodziły, czy tam jacyś upośledzeni ludzie. No i po prostu wszystko tutaj poniszczyli.
Co robisz, Marek?
Czekaj, czekaj. Możesz stąd wyjść?
A dlaczego to jest poniszczone?
Dobra, czekaj, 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 bo ja muszę wytłumaczyć, żebyś ty o tym nie wiedział.
Ale stary klimat.
Dobra, no o to chodzi, żeby był stary klimat. Idź stąd.
Czuć.
No idź.
Czuć tą biedę.
No, czuć tu akurat zdechłym kotem, bo przed chwilą wyrzuciłem.
Prawda?
No, jakieś głupie dzieci tutaj zdechłego kota wsadziły. W worku. Ten zdechły kot jest, o, tutaj. No nie wiem, śmierdzi jak zdechły kot, albo nie wiem, człowiek nawet.
Ale gdzie on jest?
No tutaj, w tym worku, zielonym. No. Nie, śmierdzi nieboszczykiem, czymś martwym. Nie wiem, co to jest. Ale w każdym razie przejdźmy do tematu odcinka.
Zdechły kot.
Zdechły kot? No co ty, bez przesady. Może rzeczywiście? Dobra, jeszcze muszę wam jedną rzecz pokazać. O, tutaj jest akurat taki fajny tekst. Oliwia jest taka płaska, że samolot myśli, że to lotnisko. Oczywiście bez urazy dla żadnej Oliwii, no ale po prostu głupie dzieciaki zniszczyły szopę. Muszę się odsunąć, żebyś nie słyszał. No i dzisiaj chciałbym wrócić do trochę już zapomnianych, zamierzchłych czasów, kiedy to kamerzysta jeszcze nie miał w ogóle pieniędzy, nie zarabiał ze swoich piosenek, nie zarabiał z filmów i po prostu był menelem. Ponieważ niektórym... Kurde, jaki wiatr, masakra. Ponieważ niektórym może brakować tego starego kamerzysty, ale no cóż, taka jest kolej rzeczy, że po prostu ludzie się zmieniają, kamerzysta również się zmienił. Dzisiaj postaramy się poprosić go o to, aby nagrał film w starym stylu, czyli poproszę go, aby pogrzebał trochę po śmietnikach. Masakra, dziury wszędzie. No, także w taki sposób będzie wyglądał ten film. Mam nadzieję, że kamerzysta się zgodzi i zrobi film w swoim starym stylu, bo warto wracać do tego, co było kiedyś, warto wracać do historii. Zapraszam do oglądania i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Kamerzysta, słyszysz?
Co?
Bo mam dla ciebie propozycję.
No, ja nie rozumiem, po co tu przyjechaliśmy w ogóle.
Przyjechaliśmy po to, aby pokazać młodemu pokoleniu historię.
Jaką historię?
Historię. Historię kanału.
To znaczy?
Historię kanału kamerzysty.
Ale to było trzy miesiące temu, Marek.
To jest historia. Jeżeli zostawicie pod tym filmem, o, łapkę w górę i będzie ich dwieście tysięcy, to zrobimy historię kanału Lord Kruszwil. Także łapeczki.
Ale to było trzy miesiące temu, Marek.
Jak trzy miesiące temu, gościu? Pamiętasz, kiedy ty z szopy wychodziłeś?
A trzy miesiące temu.
No właśnie, to już jest historia.
Historia.
A w ogóle, o cholera, ktoś tam śpi na górze.
No mój stary.
To jest twój stary?
No mój stary.
A skąd się on tutaj wziął?
Ojciec!
To jest twój stary?
Ojciec!
Kto, kto mnie woła?
Weź kamienia daj.
To mnie woła.
Ole by dostał w łeb.
Czego?
Ej, no nie rzucaj w ojca kamieniami.
Czego tam?
Wstawaj!
Co jest? Masz piwo?
Co za dziad?
Masz piwo, bo kaca mam. O, synek!
Ale skąd się stary tutaj wziął?
Dawaj, Bomba! Siema! O, małolacik! Wiesz, jak tutaj jest fajnie, zobacz, ja się opalam, patrz, jak jestem blisko słońca, to jest o, synek, chodź, wejdź!
Stary, ty wiedziałeś, że
Ale nie wstyd ci, człowieku.
Czego mi nie wstyd?
nagrywamy, czy co?
Zobacz, ja jestem porządnym gościem, się opalam, no patrz. Chodź do góry, zobaczysz, jak życie wygląda z góry. Świat, zobacz, jakie widoki. Pięknie. To jest to, synek. Właśnie, bomba. Jo, małolacik, chcesz iść do nas? Chodź.
Znaczy ja chciałem film nagrać, kamerzystę, w starym stylu.
Ale chodź do nas. Nie bój się, wejdź.
Stary, idź stąd, bo mi film psujesz, co?
To jest stary styl, Marek?
Chłop, chłop, jump, jump, jump,
To jest stary styl? Jak to się złupie, to
No zamknij
jump, jump,
będzie stary styl.
ryj!
jump, jump.
Weźcie się, uspokójcie, debile, no.
Co? O co chodzi?
Idź stąd, stary, bo mi film psujesz. Ty też, debilu, zachowujesz się jak idiota.
Dobra, to ja się... Ja się da...
Masz browara? Chyba się...
Jak debil się zachowujesz.
Masz browara?
Masz browara?
Nie mam browara.
Gdzie te browary są, małolaci?
Już poczułem stary styl. Słyszysz, Marek? Daj browara!
Wracam, jak się uspokoi. Ja mam przygotowany tutaj na ten film scenariusz. Było napisane w scenariuszu, że on ma wyjść z szopy i ma powiedzieć: witam z tej strony kamerzysta, a ten debil ze starym i jak idioci się zachowują jacyś. Był scenariusz, mam w telefonie scenariusz napisany na ten film, a oni mają to wszystko w dupie. Debil zasrany kamerzysta, śmieć, głupi się poczuł. Wracamy za chwilę. Ale muszę przyznać, że troszeczkę płakać się chce, jak się widzi tą starą, historyczną
Browar.
Co tam, Marek?
szopę.
No...
Już się uspokoiliście?
Ty, a ty co, synek, pedałki w ogóle palisz? Co to ma znaczyć? Co teraz tu się dzieje? W co się zamienił?
Nie pal, nie pal, słyszysz, tego nie ma w scenariuszu.
To znaczy, że to jest cały czas aktywny ten K X, C F, D F, C F, nie wiem co tam jest, coś słyszałem.
Co K X, co? Co K X, co?
Lepiej niech małolacik pójdzie nam po te browary, no nie suszy się?
No suszy.
Ej, ale patrz, patrz, bo ja mam...
Mnie synek suszy.
To ty, to nagramy ten film.
Ale, cze ale czekaj, czekaj.
Dobra, ale posłuchaj mnie. Nagramy ten film, ale leć po browary.
Ale słuchaj.
No właśnie.
Posłuchajcie mnie? W scenariuszu jest napisane scena pierwsza.
No. Dobra.
Kamerzysta wychodzi z szopy i mówi: witam, z tej strony kamerzysta.
Okej, ale muszę mieć browara, żeby wyjść z szopy. Witam, ja jestem kamerzysta, ale...
Ale nie, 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 nie. To inaczej ma być zrobione, że ja stoję tutaj, a ty wychodzisz z szopy i...
No dobrze! Ja odegram, ja ci odegram, ale browara potrzebuję.
Dawaj te piwa, małolacik.
Browara?
Browara.
Ty stary, y, pijany jesteś?
Wszystko dla ciebie zrobimy. Nie.
Podwieziesz mnie do sklepu?
Oczywiście, po piwo zawsze.
Dobra, no to pojadę z ojcem, ale wtedy będziesz y, robił wszystko to, co chcę, tak? Na tym filmie.
Nie zgadzaj się na to do końca, synek, na wszystko.
Yy, jak będę mieć bro...
No co ty?
Nagram ci film.
W starym stylu.
No dobra, coś tak, ogarniemy ci
No stary, stary styl.
A ile chcesz tych browarów?
stary, stary styl, stara
Dużo.
A pieniądze masz jakieś?
szopa.
No jak, z muzyki bym nie miał? Masz! Ile?
Jak za starych dobrych czasów będziesz miał film.
To za... za...
Oj, stuwa poleciała do
No.
To za dwie stówy kupię, tak? Albo za stówę.
Tak, jak za starych czasów.
A weź sobie, weź kup za pięć dych, resztę sobie weź jako napiwek.
Okej, dobra.
Weź, weź sobie biedaku i już idź stąd.
To chodź, stary.
Lecimy.
No, jeszcze się udało zarobić sianko, co?
No właśnie, bardzo dobrze.
Ale, ale na pewno trzeźwy jesteś?
No jestem trzeźwy, nie? Ale reszta dla mnie chyba z tej stówki jednej, co?
No nie, no to na pół się podzielimy ewentualnie.
No dobra, okej, to tak zrobimy. Lecimy po browka jakiegoś dobrego, bo przecież nie da rady żyć.
No, to zaraz wracamy.
Normalnie schnę jak schnę jak cała reklamówka browaru i jeszcze stówka nam została.
Dobra, stary, cicho. Co mówisz, stary? Cała reklamówka browaru.
Pięknie, no.
Nie no, więcej trochę.
Tak z synkiem można robić interesy. Ciekawe, co on tam robi, co? Jak myślisz?
No siedzi, czeka.
No dobra.
A chwilę nas nie było, bo tutaj na tym odludziu nie ma sklepu.
Może zapukamy, bo jeszcze go zastaniemy w jakiejś sytuacji.
Nie no, stoi sobie.
O, synek, patrz, wróciłem z sklepu, weź rzuć te łóżko.
Jak?
No rzuć tu na glebę i o tak. O, zobacz, przecież to impreza jest jak sto dwa, zobacz. Widziałeś, synek, tak możemy się bawić, nie?
Ale to na...
Pięknie.
Ale to na bogato, przecież ja nigdy Heinekenów nie piłem za czasów szopy.
Otwórz, otwórz swoim patentem.
O, otworzysz mi?
Tobie? A co ty pijesz?
No, napiję się.
Patrz, widziałeś, otwierasz pysku.
Można się napić raz na jakiś czas.
Pięknie, następny.
Wasze zdrowie.
Idealnie, jak za starych czasów w szopie, nie no. Lepiej byś nie było, mogło małolaci. To jest to.
A i weźcie, zróbcie coś śmiesznego.
Jak chcesz coś śmiesznego, to ci mogę zaraz zrobić.
Ty pa, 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 na nie, patrz, widzisz to?
Ty patrz, jaki alkoholik.
Co? Co?
To jest alkoholik, zobacz.
Pokaż to.
Co?
Patrz, ile wypił, a ile my. To się nazywa alkoholizm, wyzerował go. Ale ty to masz spust normalnie, małolacik.
Ale co ty zrobiłeś, Marek? Ty to wylałeś czy
No nic.
Bomba,
wypiłeś?
Nie no, wypiłem, ale co, tyle zeszło?
bomba.
A to jeszcze wypiję końcówkę.
Pa, on to pije, serio.
Tylko tyle? Ty, bez kitu, zobacz, on już jest alkoholikiem. To ja przy tobie to ja jestem cienki bolek, małolacik.
Co ty gadasz, stary?
Zobacz.
Dobra, otworzyłbyś mi jeszcze jednego?
No może to ty powinieneś się zamienić ze mną rolami, może to ty powinieneś nałożyć worek na głowę i tutaj chlać.
No nie no.
No właśnie, a nie musimy się tu zapijać.
Nie, nie. Słuchaj, jeszcze jedno piwo nigdy nikomu nie zaszkodziło.
I jeszcze jedno chcesz?
No tak.
Tak, ja sobie też walnę, bo to...
E,
No dobra.
stary, ile ja mam lat? osiemnaście, to mogę pić, co?
I co, na pewno chcesz to dłoić?
Tak.
No, ale to na spokojnie sobie wypiję.
Ło, ale pianka. Stówka. To,
Nie, mi się wydaje, że, że coś jest z tobą nie tak, Marek.
to znaczy, co masz na myśli, synek?
No mam to na myśli, że ostatnio dziwnie się zachowuje. Mówi, że nie ma pieniędzy, pije alkohol.
Dobra, czekaj, ja sobie usiądę. Już nie będę stał.
Chyba tak. Albo może utrzymuje tam jakąś taką małolatkę, co doi z niego cały czas hajs, jak myślisz?
No ostatnio miał taką dziewczynę, co doiła go na lajki.
Na lajki, a teraz do...
Na lajki, na kasę.
Tak, teraz na hajs go doi, widzisz? Myślisz, że zamoczył?
Co ci debile gadają?
Myślę, że nie.
Też tak mi się wydaje, że jeszcze nie zamoczył, nie? Na razie płaci, płaci kasę z nadzieją, zamiast wykorzystać swoją
Nienormalni są, już piwa nie można się napić.
Właśnie, czemu płacisz tej małolatce cały czas pieniądze?
popularność. No właśnie.
Komu?
No tej małolatce.
No nie, to znaczy ostatnio.
Ile, ile już jej dałeś pieniędzy?
No
No przyznaj się.
Szczerze.
sto dwadzieścia koła, ale no już nie, nie kupuję nic, bo nie mam.
sto dwadzieścia koła?
sto dwadzieścia tysięcy jej dałeś?
Znaczy no po prostu krucho z kasą jest teraz, dlatego już się nic nie kupuję od miesiąca jakoś.
Wiesz za, wiesz za ile to można motorów mieć fajnych za to i zabawek?
Ty, ale sto dwadzieścia tysięcy dał tej latce.
No i samochód, no.
I jeszcze nie zamoczył. I nie zamoczył jeszcze, zobacz. Ty weź daj mi numer do niej, ja ściągnę trochę z niej tego długu, bo to nie da rady tak.
A było coś ten teges, Marek, czy nie?
No, czy nie było?
No nie.
Jak nie było tego? Ale ty, ty nie dałeś rady, czy...
Ale co, no. Ale od miesiąca nic już nie kupiłem żadnej dziewczynie, bo po prostu no wolę oszczędzać póki co.
Ale paczki dwadzieścia nie ma, stary!
Dobra, zróbcie coś śmiesznego, no.
No co Coś śmiesznego? Zajebiemy mu, mu butel, butelką, może się trochę otrząśnie.
Nie, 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 nie.
No gdzie ta kasa, synek? sto dwadzieścia koła?
Nie, nie.
Czy ty sobie to wyobrażasz?
sto dwadzieścia tysięcy przewalić.
Wiesz, ile to kasy to jest? Ile to jest piw? Synek!
Znaczy, to nie chodzi o piwa, Marek, ale naprawdę tej dziewczynie dałeś sto dwadzieścia tysięcy złotych?
Tak, tak, ale no po prostu nie mam teraz kasy zbytnio.
sto dwadzieścia...
sto dwadzieścia tysięcy złotych dałeś?
Muszę czekać na przelewy.
sto dwadzieścia tysięcy złotych.
sto dwadzieścia koła?
Mhm.
Nie, to jest chore, to jest małolaciek, ty, ja muszę wziąć z siebie swoje obroty, bo po prostu tak nie może być, tak? Ty jesteś młody, ty musisz zarabiać, mieć dużo, żeby potem nie męczyć się na stare lata i żyć, żyć tak jak ja, czyli nie robisz nic i chlać browar.
Dobra, stary. Głupoty gadasz. Napijemy się piwka i, i dalej kończymy film.
No jasne.
No to ja odkładam i wracam do was za chwilę.
Marek, sto dwadzieścia koła. Ja pierdolę.
Zdrówko.
Fajne miejsce dla małolacika.
Stary.
Może by się trochę odtaił. Tutaj jest taki lasek do góry. Tam mam taki domek.
Czekaj. Dobra, zaraz pójdziemy do lasu.
Pokażę ci, jaki mam teren.
E, mógłbyś tam stanąć?
I wiesz co?
Ej, serio, serio, stań, bo ja muszę z nim pogadać na osobności.
No dobra,
Co jest?
Nie jest ci zimno w tym sweterku?
ale nie za długo. Nie za
Co?
Nie jest ci zimno w tym sweterku?
długo, nie?
Nie.
No nie no, może będzie ci. Nie, nie podsłuchuj, odejdź.
sto dwadzieścia koła, to trzeba być, to trzeba być patolem normalnie.
Zachlał się już. Dobra. No, od godziny o tym samym gada.
Patol.
Yy, nie jest ci zimno?
No nie, a co?
Co? Nie chcesz kupić?
Jak będziesz mniej to...
<laughs> A co ty robisz, Marek?
No jeszcze po browarki poleciała, gotówki po prostu nie wziąłem, nie? Armani. Exchange, bo exchange, ale no Armani, nie? Zobacz, niezniszczona prawie w ogóle. Masz normalnie metkę, tutaj masz wszystkie wszywki rozmiarowe.
Synek.
Ale co, ty kasy nie masz, czy co?
Mam, tylko musiałbym z bankomatu płacić.
Słuchajcie. Synek, mam plan, tam mam jeszcze jedno.
Idź stary, czekaj! Nie podsłuchuj!
Poczekaj.
Idź stąd.
Dobra, no bo jak można sto dwadzieścia koła, bo kurde, no lat.
No idź stąd! No co?
Jak,
Wszystko...
Bo zimno jest, wiatr wieje na dworze.
Ale co, wszystkie, wszystkie pieniądze tej dziewczynie dałeś, czy co?
Nie, nikomu nie dałem żadnych pieniędzy, no to jest tylko sto dwadzieścia tysięcy, może trochę więcej, ale, ale no nieważne, to nie chodzi tylko o to, po prostu nie płaciłem pieniędzy z bankomatu.
jak tak można, jak tak można?
Coś kręcisz, Marek.
No dobra, słyszysz?
Aż mnie głowa zaczęła boleć.
A ty zbankrutowałeś, czy co?
Nie zbankrutowałem, wcale nie.
Aż mnie głowa zaczęła boleć.
To co? I serio, ja dbałem o tą kurtkę mega, nie?
Ja to
Bierzesz?
w życiu daję.
Za ile?
Ile?
Ale to, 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 to bez kurtki zostaniesz?
Ile dasz? Ja dałem za nią dwa dwieście.
Ej, ej, ojciec, tutaj się zaczęła patologia robić, nie?
Dobra. Czekaj, dobra.
Dlatego ja mam plan.
Idź stąd ojciec, idź stąd ojciec, idź stąd, idź stąd, słyszysz? Co ty nie rozumiesz?
dwadzieścia koła, kurtki sprzedają, Boże jedyny, to jest głowa.
Słuchaj. I widzisz, usłyszał. Później będzie mnie wyzywał.
No ale dobra, to powiedz mi, o co chodzi, Marek.
trzysta, trzy stówy.
Naprawdę.
Masz?
Powiedz mi, o co chodzi, Marek, najpierw.
No.
Dam ci trzysta, ale powiedz mi, o co chodzi.
No nie, no dobra, ja ci dam kurtkę.
Powiedz mi, o co chodzi.
No nic, dodaj te trzy stówy.
Ale co, zbankrutowałeś, czy co?
Nie, nie zbankrutowałem, po prostu nie wypłaciłem pieniędzy, tutaj nie ma nigdzie bankomatu.
Orżnęła cię ze wszystkiego?
Daj, daj te pieniądze.
Ta laska cię ze wszystkiego orżnęła?
Dobra, słuchaj, bo ja sprzedam komuś innemu.
No ale to przyznaj się. Ale no, przyznaj się.
Staremu mam sprzedać?
No no nie, przyznaj się po prostu, co się stało.
No nic się nie stało, no. Film nagrywałem. Ma, dasz te trzy stówy?
No dam ci.
No to daj. Ja ci zostawię kurtkę, nie?
Czekaj, muszę znaleźć.
W tym samym sweterku.
Masz cały portfel, tam jest ponad tysiąc. Tylko powiedz mi, co się stało.
Nic się nie stało. Stary, podlecimy po browarki jeszcze?
Słuchaj. Tak, ale muszę powiedzieć coś synowi. Teraz ty tutaj postoisz sobie. Mam na górze tutaj...
Dobra, to dawaj po browary, ja tam czekam.
Mam tutaj jeszcze jedną działkę taką rekreacyjną, tam mam taki mały domek, wiesz co, klatkę i po prostu go chyba trzeba w niej zamknąć, bo to jest, synek, nienormalne, żeby doprowadzić do tej sytuacji, że chłopak wydaje sto dwadzieścia koła na dupę, więcej, sprzedaje kurtki, nie ma kasy, bierze od siebie na piwo, za chwilę weźmie ode mnie, dołożę, kupię.
Więcej.
Mu, ale trzeba rozwiązać tą sytuację, to jest naprawdę chore.
Ale ty wiesz, że on chyba wszystko przepieprzył na nią?
No ale gdyby jeszcze zamoczył, gdyby coś zrobił.
No ale nie, nie rozumiesz, on wszystkie, całą kasę chyba na nią wydał, rozumiesz? On teraz jest bankrutem chyba.
No tak, i będzie z twojego konta ciągnął, teraz ty masz problem, zobaczysz. Idę z nim po te piwo. Bez kitu, mnie już głowa boli od tego małolata. Chodź, zobaczymy, co robi.
A jak myślisz, co robi?
Ja wiem, zobaczymy.
No właśnie. Tak średnio może być w najbliższym czasie. Ciężko no wygląda sytuacja. Ale no... Pieniądze są najważniejsze w życiu. Ja już się powoli zaczynam godzić z tym faktem, że... Może muszę kończyć, muszę kończyć.
Ty, a z kim ty rozmawiasz?
Dobra, jedziemy do tego sklepu?
A z kim ty rozmawiałeś?
Jedziemy?
Z tym gałganem? Pokaż telefon.
Z kim? Dobra, stary. Stary! Debi...
sto dwadzieścia koła?
Stary, zostaw!
Tak nie będzie!
Zostaw to!
Mamy to.
Stary, no nie czytaj mi te wiadomości!
Patrz.
Zostaw telefon.
Co, zawiedziałeś? Dalej, dalej ciągnie temat.
Nic nie robiłem, po prostu gadałem z, z kolegą.
Synek, dalej ciągnie temat. Owinęła cię w jeden paluszek, człowieku. Nie widzisz tego?
Zamknij się, z klientem gadałem.
Nie widzisz to z jakim klientem? Widziałem, przecież zabrałem telefon.
Dobra, jedziemy do tego sklepu?
No jedziemy, ale to...
Mam, przy, mam ten, twój hajs, to browary kupimy.
To tak nie może być, no.
Czy... A weź po prostu kup, kup browary na, na mnie.
Ale kto ma kupić?
No kamerzysta, bo to za jego kasę.
Ty,
Dobrze, kupię.
Trzymaj.
miała nam zostać kasa.
I do tych, jak kupimy browary, nie wiem, za pięć dych, to do tych trzech stów mi oddasz za tamtą kurtkę, okej?
No zobacz, jaka licytacja, nie, to jest do czego to w ogóle doszło?
Dobra.
Jesteśmy na miejscu.
To ja chyba ten, sam wejdę, okej?
A czemu sam?
Nie no, spokojnie, ja dam radę sobie, przecież zrobię zakupy, co za problem. E, tylko potrzebowałbym pieniądze, nie?
No dobra.
Dałbyś chociaż pięć dych.
No i ile chcesz? Pięć dych tylko?
Pięć dych.
To masz.
Dobra, no to w takim razie zaraz wracam. Jakieś specjalne życzenia co do browarów?
Nie, nie, nie.
Dobra, to wezmę tak najlepsze. Żebyście byli zadowoleni.
Dziwne. Bardzo dziwne.
Co, małolaci, widzę, że...
A zimno w cholerę.
Ale uzupełniliśmy sobie trochę prowiant, nie?
To jest ten wiatr. Stary.
Jak się moja buda podoba nowa? Zobacz, jaka wytrzymała. No.
Dobra, to na początek mamy lepsze.
Co?
To sobie lepsze walniemy.
No dobra, dawaj, niech otwieracz otworzy.
Ale ty... Marek, dlaczego ty w ogóle warki pijesz?
Słuchaj, jakbyś już wydał sto dwadzieścia koła na dziewczynę i sprzedawał kurtki po trzysta złotych, to też byś zaczął, synek, liczyć, tak? No co ty gadasz?
Otworzyłbyś?
Tak, ja ci pomogę, synek.
Czy, czy zapalniczką?
Spoko. No zapalniczką, nie?
Zajebiście, dzięki stary.
O.
Twoje zdrowie.
A gdzie dla mnie? Już sam sobie muszę nawet już, nawet już weź sobie, weź sobie, weź sobie.
Wejdź sobie.
To jest właśnie polska kultura, nie?
A ty nie pijesz?
Nie, to...
Nie wiem, to jakaś patologia się zrobiła.
Nie, to jest załamanie psychiczne z powodu tego, że wszystko kucło, rozumiesz? Jak, jak tak mogłeś zrobić w ogóle, powiedz?
Znaczy wiesz. Ja co zrobiłem?
No co zrobiłeś? No prze...
Wydałeś wszystkie pieniądze, na które ciężko pracowałeś z moim synem.
Ale co, chodzi wam o to, że piję piwo?
Nie.
Po prostu ja się przełamałem, tak? Kiedyś nie piłem, a słoneczko wyszło, ciepło jest.
Ale jakie... Chłopie...
Trzeba się napić.
Z moim synem kręciłeś, tyle się męczyliście, fajne filmy robiliście, a ty całą kasę rozjebałeś. Chłopie, co ty gadasz mi tutaj? Proszę, jeszcze warki pijesz.
Dobra, stary.
Dobra, masz, napij się tego Henka.
Stary, za... Siedź cicho.
Jeszcze dzisiaj się napijesz Henka, ale potem już ci tylko warki zostają. Najgorszy śmietnik, szczop, nie?
No będę pił warkę, no, no co. Ja jak się już nawalisz, to wchodzi gładko.
No, ciekawe co... Ciekawe co będzie, jak się warka skończy, nie?
Czyli co chcesz powiedzieć, Marek, że...
Ważne, żeby był browar, tak?
Ale to co, czy, czy się przyznajesz, że zbankrutowałeś, czy nie?
No nie, po prostu nie było w bankomacie pieniędzy.
Tak.
Dobra.
Orżnęła cię ze wszystkiego, czy nie?
Nie wiem, czy, czy to nagrywać.
Powiedz szczerze. Różnęła cię.
Dalej, browara sobie wypijemy.
Orżnęła cię ze wszystkiego, czy nie?
Dobra, za twoją nową przyszłość przybij, tak? Żeby następnym razem tego nie było.
Browar.
Tak, i teraz my będziemy ciebie z synkiem pilnowali, jak się ktoś koło ciebie zakręci, bo ja widzę, że małolacik ci motyle za bardzo w brzuchu latają, tak nie może być po prostu. A one to wykorzystują, a, a ty nic nie robisz i dajesz.
Stary, o czym tu mówisz? Nie było bankomatu nigdzie, to nie miałem jak pieniędzy wypłacić.
Tak? To możemy pojedziemy, pojedziemy do bankomatu, zobaczymy jaki jest stan konta.
Dobra, piłeś już, nie jedziemy nigdzie.
Nie? Synek, prawda?
Piłeś, nie jedziemy nigdzie. Nie, nie nagrywaj mnie, bo później jeśli się napiję w internecie, to wrócisz i ten.
Tak może być. Taki stary przez tyle przeszedłem, syna wychowałem, zobacz jak go nauczyłem, jaki porządny chłopak, tak? Zawsze nie, nie, kasą nie szastał, wiedział na co ma wydawać, tak, a ty po prostu widzę, że woda sodowa, woda sodowa do głowy uderzyła i...
Otworzysz? Ale się ten... Stary.
A, daj spokój, już nie mam na to słów, niedługo zawału serca dostanę, jak będę dalej się z tobą bujał. Sto lat małolacie.
Ach.
To już dzwonił do ciebie, kto to?
O kurde, nie mogę odebrać.
Czemu?
Muszę odebrać.
No, od, odbierz.
No odbierz, no nie krępuj się przy no, sami swoi.
Halo?
No hejka, dałbyś radę może mi kupić nowe buty?
Cześć. Znaczy, no teraz y, nie mogę zbytnio rozmawiać i w ogóle to pieniędzy nie wypłaciłem z bankomatu, także nie, nie, nie mogę dzisiaj. No nie, dobra, ja, ja muszę kończyć. Cześć, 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 cześć.
Słyszałeś? Na buty nie ma dla szmuli, patrz. <laughs> No tak, synek, teraz weź zapytaj się swojego na best kumpla, ile te buty miały kosztować. To policzymy, gdzie ta paczka dwadzieścia jest, co? Jak myślisz, synek? Trzeba odszukać tą paczkę dwadzieścia, zobacz, patrz co się dzieje. No.
Ale myślę, że ona go zorżnęła ze wszystkiego.
Ja myślę, że może jakbyś nawet dobrze przyznał, to dał jej pewnie dostęp do konta, do wszystkiego i rządziła się złotą kartą. A on teraz patrzy i nagle decha, spotykam się ze ścianą. Ból dupy. Koniec. Bye.
Dobra, kończę ten film.